Dzisiaj się przejedziemy linią 264 z pętli Dworzec Główny do pętli CHEMITEX. Zamykamy wszystkie drzwi, włączamy wsteczny. Odjeżdżamy z pętli Dworzec Główny. Skręcamy teraz tutaj. A, to jest na żądanie, więc się nie zatrzyma. No, co za gamonie, za przeproszeniem. Wjechali mi po prostu pod koła. A, nie skręcamy teraz tutaj. Solarisie, mam cię na oku. Zatrzymujemy się na przystanku Białczańska. Otwieramy i zamykamy drzwi. Tam jakiś autobus sobie stoi. Wjeżdżamy do Drożdżowca, jeżeli to się tak wymawia. No i gazujemy 140 na godzinę. Wjeżdżamy do piekiełka.
Skręcamy teraz tutaj. No nie jedziemy teraz do Energopu, tylko do Chemitexu, więc jedziemy prosto. Zatrzymujemy się na przystanku Osiedle Małopolskie. Otwieramy i zamykamy drzwi w biegu. Tutaj nie da się otwierać drzwi w biegu. Jedziemy teraz prosto, nie tak jak do Energopu. O, tutaj jakieś autobusy stoją. Czy to jest zajezdnia ITS-a? Skręcam. Teraz tutaj. Zatrzymujemy się na przystanku CHEMITEX. A, czyli to jest już przystanek końcowy. No i pamiętajcie o subiku i lajczku. Pa.